Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku 5 minut do setki. Opowiem w nim Państwu o sarkopenii. Sarkopenia jest chorobą, której ryzyko wystąpienia pojawia się po 40 roku życia i znacznie przyspiesza pomiędzy 60 a 70 rokiem życia. Co to jest sarkopenia? Jej istotą jest postępujący, uogólniony spadek masy i siły mięśni szkieletowych. Mięśni, które są odpowiedzialne za metabolizm węglowodanów i białek, czyli spełniają one bardzo ważną rolę w naszym organizmie. W jakiś sposób wpływają na poziom glukozy we krwi, poziom insuliny, a są to te czynniki, które mają bardzo ważne znaczenie dla naszego zdrowia. Wyróżniamy trzy cechy tej choroby. Pierwsza to jest osłabienie siły mięśniowej, zmniejszenie masy mięśniowej, jak i również zmniejszenie sprawności fizycznej ze skłonnością do upadków i złamań kończyn. Sarkopenia może występować u osób z otyłością. Określamy ją wtedy jako otyłość sarkopeniczna. Bo tak na dobrą sprawę, jeżeli mamy nadwagę lub otyłość, to można powiedzieć, że trudno nam się zorientować, że nasza masa mięśniowa ulega degradacji, zmniejszaniu się w jakimś takim szybkim, szybkim tempie. Jakie są przyczyny sarkopenii? Przede wszystkim związane są z naszym niezdrowym trybem życia, niezdrową dietą, jak i zmniejszoną aktywnością fizyczną, siedzącym trybem życia, ale także innymi czynnikami stylu życia, takimi jak palenie tytoniu, spożywanie alkoholu, niedobory snu. Dlaczego sarkopenia jest taka ważna dla nas i dlaczego o tym mówimy w tym odcinku? Otóż sarkopenia jest ryzykiem rozwoju zespołu kruchości, zespołu, który jest pierwszym krokiem do niepełnosprawności. W zasadzie to jest takie przedpole starości. Poza tym zwiększa ryzyko cukrzycy typu drugiego, chorób układu sercowo-naczyniowego, złamań kończyn, upadków i złamań kończyn, jak i również ryzyko przedwczesnego zgonu. Możemy rozpoznać sarkopenię na podstawie dość prostych badań. W ich skład wchodzą badania antropometryczne, należą do nich badanie Body Mass Index, obwodu talii, jak i badanie składu masy ciała przy pomocy bioimpedancji elektrycznej. Ale tak na dobrą sprawę dla nas są ważne dwa proste testy, które możemy W prosty sposób wykonać. Pierwszy to jest test siły uścisku ręki. Dokonujemy obliczeń średniej z trzech pomiarów przy pomocy dynamometru w pozycji siedzącej. I mówimy o osłabieniu siły mięśniowej, kiedy u mężczyzn ta wartość jest mniejsza od 26 kg, a u kobiet jest mniejsza od 16 kg. Drugim prostym testem oceniającym siłę i sprawność naszych mięśni jest test pięciokrotnego wstawania z krzesła bez pomocy rąk. Nie powinien być on dłuższy od 11,4 sekundy w przedziale od 60 do 69 roku życia. Nie powinien być dłuższy niż 12,6 sekundy w przedziale od 70 do 79 roku życia i nie powinien przekraczać 15 sekund po 80 roku życia. Rozpoznanie sarkopenii jest dla nas bardzo ważne. To jeszcze jest ten moment, kiedy jesteśmy w średnim albo już w starszym wieku, kiedy możemy coś ważnego zrobić dla naszego zdrowia, czyli wydłużyć nasze zdrowie, oddalić ten o parę lat, ten okres niepełnosprawności i ryzyko rozwoju wielu groźnych dla nas chorób. A interwencja jest bardzo prosta. Musimy przejść, zmodyfikować naszą dietę. Ona powinna być zdecydowanie zdrowsza i powinniśmy w niej mieć odpowiednią ilość białka, to znaczy od 1,2 grama na kilogram masy ciała. To jest to spożycie dzienne białka, które powinniśmy zabezpieczyć w naszej diecie. No i oczywiście ćwiczenia, zarówno ćwiczenia oporowe, tak zwane ćwiczenia siłowe, do nich należą takie ćwiczenia jak pilates, ćwiczenia z taśmą, z hantlami oraz musimy też pamiętać o tej aktywności fizycznej aerobowej, tlenowej, takich czynności jak bieganie, spacerowanie. Czyli ta modyfikacja może nam przynieść tak dużo korzyści i dać nam jeszcze wiele lat satysfakcji z naszego życia i zdrowia i uchronienia się przed tą niepełnosprawnością, której tak bardzo się obawiamy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.